Słuchajcie do końca, bo to jest hit. Jak wiecie, Uniwersytet Wrocławski zawiesił w auli Leopoldina portret Fryderyka drugiego, króla pruskiego, który zorganizował rozbiory Polski, ale też Polakami gardził, Polaków nienawidził. Cytując, lekkomyślni, niewdzięczni, niekonsekwentni Polacy, pisał o nas Fryderyk. To naród pełzający od momentu, gdy czuje się przyciśnięty i bez pomocy. Najbardziej służalczy naród w Europie. Biednych tych Irokezów będę się starał oswoić z cywilizacją europejską. Zapytałem uniwersytet o komentarz. Odpowiedziano mi oficjalnie, że nie ma żadnych dowodów na negatywny stosunek Fryderyka drugiego do jego śląskich poddanych narodowości polskiej. Aha, czyli jest, jeśli jesteś poddanym Berlina, to władze Berlina nie mają do ciebie pretensji. Natomiast jeśli stanowisz niepodległe państwo z własnymi aspiracjami, to będą cię wyzywać i poniżać. I to Uniwersytet Wrocławski, utrzymywany z pieniędzy polskiego podatnika, tak się zabawia w kłanianie przed Niemcami. Ale to nie koniec. Dotarłem do informacji, że remont w tej auli Leopoldina, gdzie zawisł portret Fryderyka, był współfinansowany przez, a jakże, państwo niemieckie. Gdy zapytałem o szczegóły tego finansowania, okazało się, że dokumenty z kilku lat zbierania darowizn zaginęły. Więcej opowiem w następnym materiale, ale kto wie, może Fryderyk miał trochę racji. Są tacy Polacy, co za niewiadome pieniądze mogą i przed nim pełzać.